Ależ napięcie wisi w powietrzu, atmosfera gęstnieje z minuty na minutę. Arena Marzeń to będzie pierwsza taka rozgrywka w tym nowym, przepięknym obiekcie. Zaraz będziemy świadkami zmagań prawdziwych zawodowców.
Czeka nas ostra walka do ostatniej minuty spotkania.
Szybkie akcje jeden na jeden, pressing, gra skrzydłami. To wszystko zobaczymy dzisiaj w najlepszym wykonaniu.
Specjalnie dla Państwa z Centrum Wydarzeń Bartek Karpowski.
I Tomasz Zimoch, zaczynajmy.
Halo, halo, a co tu się wyprawia? Jak mniemam, nasza drużyna wchodzi do gry. Spójrzcie na sprzęt, spójrzcie na koreczki.
Już ich polubiłem. Na początku kapitan Tomek. Tomek i jego drużyna przypominają mi rewolwerowców, sześciu wspaniałych. W pracy szybcy jak gepard, skuteczni jak odplamiacz do ubrań. I dzisiaj będą porażali swoją energią, swoimi emocjami, swoją szybkością i zdecydowaniem w działaniu. To będzie ekstremalny zespół.
Jednym słowem, dziś na budowie będzie bęk.
Bęk!
Ostatni rzut oka na pole gry. Jaka będzie dzisiejsza strategia?
Znając tę drużynę, możemy liczyć na błyskawiczne tempo i zaawansowaną technikę. Kibice zacierają już ręce.
Stawiasz na ustawienie cztery trzy trzy?
Spodziewam się raczej nowoczesnego i uniwersalnego dwa dwa jeden. To odważne, bardzo odważne rozwiązanie i może zaskoczyć przeciwników. Warto wprowadzić je do gry.
Ja szedłbym w dwa dwa siedem trzy. Ta formacja sprawdza się idealnie, jeżeli stawiamy na szybkość. Proszę Państwa, ależ ruszyli! Cóż za precyzja! Tu nie potrzeba żadnych zbędnych słów!
I jaka praca nóg, lekkość modelki, balans lewa, prawa, jak u boksera. To jest poziom.
To dla nich stały element gry, robili to setki, tysiące razy!
Mówię ci, pamięć mięśniowa, on to może robić z zamkniętymi oczami. Zyskuje przewagę, ponieważ nie musi korzystać z narzędzi. Beznarzędziowiec, czym doprowadza przeciwników do furii.
I to się nazywa mieć fach w rękach!
Wracamy na boisko, a tu Team Spirit, duch zespołu, co za zespołowa praca.
Ci dwaj grają pięknie box to box.
Co za koronkowa akcja, nawet koronczarki z Koniakowa biją teraz brawa. Są nie do powstrzymania.
Patrz, patrz! Mamy to! Tak się teraz łączy!
Trenowali to zagranie wiele razy. Dwaj przyjaciele z boiska, można by powiedzieć, a nawet zaśpiewać.
Widać doświadczenie, widać technikę. To są zawodnicy, którzy świecą przykładem.
Klasa mistrzowska. Zapnijcie pasy bezpieczeństwa, bo to będzie akcja, jakiej świat nie widział. Akcja jeden na jednego.
Widać grymas wysiłku na jego twarzy. Czy utrzyma balans w tym szalonym tempie?
Ach, jaki drybling! Przeszedł go bez najmniejszej straty.
Byle dalej, panowie, byle do przodu!
Tutaj na każdym odcinku musi być pełne połączenie, pełna kontrola.
O, jaka asysta! Popatrzmy, co się będzie działo. Będzie zapewne pokaz wybornej techniki.
I zobacz, jaka precyzja. Wystarczy mu ciut, ciut odrobina miejsca i trafia za każdym razem.
A nasi potrafią docisnąć jak nikt inny. Oj, potrafią.
Dają z siebie sto jeden procent. Nie wykręcają się od żadnej akcji.
I jest! Światło bramki! Tak się tworzy skuteczne akcje!
Ten element gry zawsze cieszy. Zobaczmy, co dzieje się na ławce rezerwowych.
Widzimy zawodników czekających w ogromnym napięciu na moment wejścia do gry.
Tu nie marnuje się ani sekunda. Mięśnie w ciągłym napięciu. Cały czas coś się dzieje.
Każdy z zawodników ma kontakt z trenerem. Spójrz, tamten cały czas coś kręci, jak ciocia Bożenka Hogel-Mogel w Macierzyszu. A przecież to nie jest metoda. My działamy gładko, bez skręcenia. Panie i panowie, ale to żmijowisko kabli. Jak tu się poruszać w takim gąszczu? No jak? Zafundowali nam niezłą łamigłówkę.
Dysponują bezbłędną techniką, więc na pewno sobie poradzą.
Ale, ale, czy ja tam widziałem zagranie ręką? Czy to dozwolone?
dwa dwa jeden, mówiłem ci dwa dwa jeden, tylko tak można zapanować nad tym chaosem.
I popatrz, że zrobił to gołymi rękoma, bez żadnej pomocy. Ależ ich wykiwał. Mistrz! Mistrz nad mistrze! Bardzo celna decyzja! Złączeni na zawsze.